Filmiku pokażę moje rzeczy handmade. Zacznijmy od tego segregatora, który po prostu jak i taki był w pineski, który okleiłam karteczką z Violetty błyszczącą z odcinka, który wam pokazywałam. Miałam ich trzynaście, więc okleiłam. Z boku wygląda tak. Tu Violetta w słuchawkach, napis Violetta, takie naklejki i tu Leonetta. Z tyłu mamy również Leonettę oraz Lodowikę Comelo. Było właśnie takie same spinki, ale ja to obkleiłam. I wygląda teraz bardzo fajnie, bardzo mi się podoba bok i przód i tył również. Dalej jest to taki notesik z gazety. Ostatniej gazeta wygląda tak. Ym, ona jest z marca numer, ale już będzie zaraz z kwietnia. Więc nie nagrywałam filmiku. I tutaj jest ten notesik z tymi, z tych tasiem zdobiennych. W tym zestawie były. Było ich cztery takie. I przykleiłam tutaj naklejki Leonetty, Violetty, yy, Franceski i Violetty. Yy, kartki ma takie z napisem Musical Violetta Love Passion. I tutaj Wilu i Violetta taka. Tasiemki w ogóle. Moim zdaniem to jest handmade, ponieważ ja to sama obkleiłam. No dalej. To taki plan lekcji z Violetty, yy, który sama zrobiłam. Jak już widać, tu mamy taką Violettę jakby smutną i taką Nati dziwną. I, napi- i napisałam tutaj znowu szkoła. I taki fajny. I jest tu Violetta, logo Violetty, plan lekcji, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, Violetta, Violetta, y, Nati, Francesca Leon, Francesca Violetta, Ludmiła Kami, Violetta, Nati i Violetta. No, tak się plan prezentuje, z tyłu nic nie ma. Dalej jest tu taki ym, stojak na kredki, jest tu taka Violetta i tu jest dodane trochę tasiemki. Taka Violetta, to są wycinki po prostu z gazet. Taka, taka, a tu taka Violetta, y, Diego Violetta Leon. Tak się to prezentuje. Fioletowego papieru. Ja to zrobiłam po kartonie soku. Tak fajnie wyszło. To zeszyt, ale on nie jest handmade, tylko chciałam pokazać wam moje rysunki handmade. Takie, takie logo Violetty i takie rysunki. Tutaj, jak widać, fiolettowe takie rysunki. Tutaj znajdź swój ideał, gitarka, Violetta, Violetta. To jestem ja, a tu są takie kopie. A tu serduszko jakieś tam sensu w ogóle. Dobra, dalej. Dalej mam taki zeszyt, który sam zrobiłam. To jest y, teksty piosenek z Violetty. Sama zrobiłam ten zeszyt, ponieważ on nie był taki. I tu mam Violettę, Leonettę, Leona, Diego, Broadwaya, Violettę, Ludmiłę, Maxiego, Kamilę i Federico. Istniejąca ekipa z Violetty. Tu mam tylko Violettę, czyli Nati, Leona, Francesca, Violetta, Diego, Violetta, Violetta.
Z tyłu mam taką Violettę robioną w taką właśnie tą tasiemkę. Fajnie wyszło. I będzie to jest czysty zeszyt. Więc mam kilka tekstów, piosen- kilka piosenek, które będę musiała to napisać i sobie ściągnąć na telefon. Rzeczą handmade jest taki zeszyt, ale nie jest zrobiony przeze mnie. Wygląda tak. A w środku mam takie o serialu. Tutaj mam wycinki Violetta, logo, Thomas, Violetta Leon, Violetta, Violetta, Francesca, Violetta, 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 Thomas, Violetta Leon, Diego, Violetta Leon, Violetta, Violetta Ludmiła, wszystko o serialu. Takie mam postacie Violettę, Ludmiłę, takie naklejki, oj. Tutaj mam Nati, Francesca Kami, Leona Thomasa Maxiego, y, Andresa Broadwaya, Federico i Diego, są pary serialowe, Leonetta, y, Tomasoletta, Naxi, Fedemiła, Diegoletta, Francesca, Kandej, Tomiła. I to tyle mam w tym zeszycie. On jest w kredkę oczywiście. I on ma, nie pamiętam ile kartek, dziewięćdziesiąt sześć. Taki on. Pokazać, jak on wygląda z tyłu, ten zeszyt o tak wygląda. Z tyłu. I on jest w linie. No. To wszystkie moje rzeczy handmade, więc jeśli Ci się podobało, to daj łapkę w górę i zapraszam do komentowania oraz do moich innych filmików. Cześć!